Cześć! Patrzcie, co Adam zrobił. Ładnie tu teraz, nie? No zostało tylko pozbierać tą trawę i będzie git, ale od razu gospodarstwo inaczej wygląda. No było tu tak wszystko zarośnięte, że nawet nie musieliście pisać, bo sam to zauważyłem. No teraz jest super, a jak on ładnie przy płotach powykaszał i nawet maszyny przestawiał do koszenia, no nigdzie nawet źdźbła trawy nieskoszonego nie zauważycie. No wszystko jest idealnie, tylko dzisiaj jeszcze albo ja, albo on pozbiera trawę i w ogóle będzie super. I przy okazji będę miał trawę D L A kur i może krów. Ale oczywiście to nie wszystko, no bo jeszcze zrobiliśmy to. Nieźle nie. W końcu przenieśliśmy tunele. Obiecałem wam ostatnio, że to zrobię, no i zrobiłem. Wróciłem wczoraj trochę wcześniej i jeszcze Adam u mnie był, to wzięliśmy i przenieśliśmy je za stodołę. Ale teraz to dopiero tutaj jest dziwnie. Jak ja pamiętam, na początku tutaj było tylko to pole i zaraz był płot. I potem na tym ciasnym polu postawiłem tunel i tam nie dało się jeździć. I po jakimś czasie kupiłem kawałek łąki. I jak wtedy poszerzyłem podwórko, to było coś. A teraz takie wielkie podwórko. A i tak czasami brakuje miejsca. Ale mam już pomysły na przebudowę i tylko potrzebuję teraz czasu i pieniędzy. Pierwsza postanie ta stodoła, którą wam pokazywałem w ostatnich odcinkach. A nad garażem się jeszcze muszę zastanowić, bo jak postawię tą stodołę, to może urodzi mi się w głowie jakiś inny pomysł albo coś takiego. Bo to zawsze tak jest. Planujesz coś i nagle się okazuje, że jak tylko jedna rzecz się zmieni, to i cały plan też może się zmienić. Wiedź na razie spokojnie myślę tylko o stodole, potem jakiejś wiacie albo garażu i na końcu pewnie kostka, albo jakaś inna wylewka. No i tutaj tak samo się trochę pozmieniało. Wystarczyło skosić trawę i już jest kompletnie inaczej. No ale powiem wam, że te miejsca po wyburzeniu, co zostały, to w sumie tak mogłoby wyglądać całe podwórko. Jakiś tam gruz i kamienie tutaj są. To nie jest wcale takie złe i gdyby tylko nawieść tego więcej, to w miarę tanio miałbym podjazd. Co ja mam z tym zrobić, niech ktoś mi podpowie, bo leży i się marnuje, a to w miarę dobry płot jest i tak nie chcę go wyrzucać, bo może się przyda, ale tak tutaj leżeć też nie może. Tej działki nie zamierzam nim ogradzać, bo już jest za stary, ale może faktycznie ogrodzę nim sad w lesie, a jak mi zabraknie płotu, to po prostu pojadę do tartaku i kupię od nich gotowych desek i sam zbuduję resztę. A teraz patrzcie, jak wyglądają tunele i jaki mam pomysł. Patrzcie, ile tu jeszcze miejsca zostało. Spokojnie mogę dokupić jeszcze jeden tunel. A specjalnie zrobiliśmy tak, że zaczęliśmy stawiać je od końca, bo tak było nam łatwiej i w razie dostawiania kolejnego nie będziemy musieli się jakoś przepychać. Czy coś po prostu go dostawimy tutaj z przodu. A poza tym mamy dodatkowe miejsce na przykład na ustawianie czegoś. Patrzcie, jak idealnie wymierzyłem zasianie tej trawy. Normalnie kawałek z jednej i z drugiej strony został. I można sobie dzięki temu swobodnie tędy przejść. Jeszcze się zastanawiam nad tym drzewem.
Czy nam nie będzie przeszkadzało w transporcie palet, bo nie chciałbym go wycinać. Tutaj i tak jest pusto, a dzięki niemu jest trochę chłodu. I jak przyjadę tu kiedyś w lato po palety, to będę mógł sobie odpocząć. Może tylko skrócę jedną czy dwie gałęzie, żebym mógł przejechać traktorem. Albo zamiast traktora kupię sobie taką mini ładowareczkę i nią będę stąd zabierał palety, kto wie. A w tym miejscu specjalnie zostawiłem tyle miejsca, a wiecie po co? Pewnie nie to już mówię. Tutaj postawię ul, a może i dwa, o ile się zmieszczą. I w ogóle będzie idealnie. Z tych głównych gospodarstw zabrałem już tunele, które mi przeszkadzały, jeszcze tylko ul i będzie super. Ale jak tak patrzę, to powinno mi się udać tutaj wcisnąć dwa tunele. Może będą jakoś ciasno poustawiane, ale za to będą miały super dużo dostępu do pól. I to jest najważniejsze. No i co chyba o wszystkich zmianach, jakie zaszły, wam opowiedziałem, tak mi się wydaje. A jak nie, to potem mi się przypomni i wam dopowiem. Ale nie no, miałem opowiedzieć o skoszonej trawie, to opowiedziałem. O przeniesionych tunelach też. Chyba wszystko już wiecie. A już wiem, czego nie wiecie. Ano tego, że Zetor został sprzedany, to znaczy wylicytowany. Zaraz wam powinien się wyświetlić komentarz osoby, która wygrała. Ten oto pan, Piotr Kubis, wygrał aukcję i kupił Zetora za czterdzieści tysięcy. Oczywiście nie obyło się bez żartownisiów i innych takich, co po pierwszej minucie już proponowali sto tysięcy, ale nie złotych, tylko euro. No to takich od razu odrzucałem i usuwałem komentarze, żeby nie zaśmiecały. Mówiłem też, jak licytujemy i gdzie, ale niektórzy mieli to gdzieś, wiec takich osób też nie brałem pod uwagę. Ale myślę, że licytacja to fajna sprawa i jak chcecie ich więcej, to napiszcie w komentarzach, to następną maszynę jak będę sprzedawał, to też zrobimy licytację. Tylko proszę was, żebyście się nie wygłupiali następnym razem, bo jak ktoś proponuje siedemdziesiąt czy sto tysięcy za taki stary traktor, no to bez jaj, ale nikt tego nie kupi. Więc następnym razem ma być normalnie licytowane, a nie, że ja dałem kwotę sto złotych, a wy zaraz proponujecie dziesięć tysięcy. I tym, którzy zrozumieli, bardzo dziękuję, a tym, co nie zrozumieli, to mam nadzieję, że następnym razem się poprawią i nie będą się wygłupiać. A jak tak będzie, to na pewno będzie dużo więcej takich licytacji i dzięki temu każdy będzie miał okazję coś kupić. I panie Piotrze Kubis, proszę o komentarz pod tym filmem. Czy dalej jest pan zainteresowany, bo inaczej wybiorę innego chętnego, oraz proszę o lokalizację, gdzie ma zostać dostarczony traktor. I pamiętajcie, to jest licytacja, tu wygrywa tylko jeden. Więc proszę się nie obrażać i nie pytać, dlaczego ja nie wygrałem, jak dałem więcej, bo już odpowiedź na to pytanie dałem wcześniej. A i jeszcze jednej rzeczy wam nie powiedziałem, bo tutaj planuję zrobić kładkę. Dokładnie w tym miejscu chcę zrobić przejazd z gospodarstwa na drugą część gospodarstwa. Chyba fajny pomysł, co?
Tylko no, muszę się doinformować, czy ja mogę to zrobić. A jeśli będę mógł, to pogłębimy ten rów, wrzucimy do niego kilka kręgów i potem albo przysypiemy po prostu ziemią, albo na to damy jeszcze jakąś blachę, czy coś takiego, bo ten wyjazd będzie takim głównym. Tutaj będą wszystkie maszyny jeździły, więc on musi być solidny. I to byłoby idealne miejsce na wyjazd, a tamten stary bym usunął i dzięki temu tam mógłbym postawić jakąś wiatę czy garaż. No ogólnie dużo to zmieni. Bo w tym miejscu to tylko przejechałbym przez drogę i byłbym na drugiej działce, a tak muszę przejeżdżać dookoła i na dodatek z tej strony źle się wjeżdża. I taki słaby czas się zaczyna, bo o wszystko trzeba się będzie pytać i prosić. Pierwsza rzecz to ten przejazd, druga to budowa stodoły, trzecia garażu. No ciekawe, ile mi to wszystko czasu zajmie. No patrzcie, tutaj jest super miejsce na wyjazd. Dosłownie cyk i jestem po drugiej stronie. No muszę się postarać i jakoś to ogarnąć. A nawet gdybym chciał zrobić kładkę, to też muszę mieć pozwolenie. Jak myślicie, bo w razie gdyby się nie zgodzili, to ja bym kupił metalową kładkę, położył ją tutaj i elo. Miałby przejazd bez kopania i wstawiania kręgów. Oczywiście mniej bezpieczny, ale zawsze coś. To jak coś tylko pytam, w razie gdyby się nie zgodzili, to możecie i napisać, jak ktoś coś wie na ten temat. Dobra, wystarczy tego gadania, czas zacząć coś robić. Zabieram M T Z do mechanika. Miałem to robić sam, z Adamem, ale postanowiłem, że to jeszcze za wcześnie, jak byłem na oględzinach i powiedziałem, że nie widać, żeby coś ciekło i ogólnie że jest w spoko stanie. To napisaliście mi, że jak nie cieknie, to znaczy, że nie ma oleju. No i widzicie, ja takiego czegoś nie wiedziałem. Dlatego wolę oddać w dobre ręce, niech go przejrzy i tyle. Bo to fajny traktor i mi go szkoda zmarnować. Oczywiście z tym olejem to pewnie był żart. Ja tam nawet nie miałem kiedy tego sprawdzić i w sumie to nawet nie wiem, czy jest olej. Ale no jadę do mechanika, niech on się tym wszystkim zajmuje. Ja to może na razie wezmę się czepię naprawy maszyn zamiast traktorów. I coś straszycie mnie klątwą parczewską. Ja tam nie wiem, o co wam chodzi. Ten ciągnik nie miał nic wspólnego z żadnym Grzegorzem. Więc ja bym się o klątwę nie obawiał. Kiedy do Kazika przyjedziesz, nie wiem, jak będę miał wolną chwilę, to któregoś dnia do niego zajadę. Kiedy kupisz nowe auto. Jak Seat wyzionie ducha, a dopóki działa, to nie zamierzam nic z nim robić. Kup drugi samochód i jeden będzie taki do dojazdy po polu czy polnych drogach, taki trochę mniej elegancki, a drugi taki bardziej elegancki na wyjazdy. No dobra, tylko ja głównie jeżdżę po polach i głównie coś robię. Nie potrzebuję eleganckiego samochodu. Jak kiedyś będę wielkim prezesem, który tylko będzie nadzorował pracę i nic nie będę musiał robić, to tak, ale teraz to nie ma sensu. Ja bym na tej pustej działce postawił nowy dom, zburzył drewnianą stodołę i postawił oborę i tam przeniósł gospodarstwo. A tu, co teraz mieszkasz, zrobił pole.
Miałem przez chwilę taką myśl, ale po dłuższym zastanowieniu to trochę szkoda niszczyć tego domu i tych budynków. Już sprzedałem po dziadku Władimirca, to żeby jakaś pamiątka chociaż została, to chciałbym, żeby przynajmniej gospodarstwo zostało w tym samym miejscu. I żeby za kilkadziesiąt lat było takie porównanie, jaki był początek i na przykład jaki koniec, w jaki sposób to się rozwinęło. A jak ja zniszczę całe gospodarstwo, które dziadek budował, to będzie według mnie trochę słabe. I dlatego nie chcę tego robić. I jesteśmy u mechanika. Widzę garaż otwarty, to pewnie coś dłubie. A nie jednak pusto, to ja od razu wjeżdżam i zaklepuję miejsce, żeby tylko jak najszybciej wziął się za oględziny.
A ty co zostałeś kolekcjonerem złomu?
Jakiego złomu? Dlaczego wy wszyscy obrażacie ten traktor? Normalna maszyna. Widać, że nie miała lekko i trochę pracowała, a wy od razu od złomu wyzywacie.
To, co widzę, to mówię. No wygląda jak wygląda, ale dobra, co ty chcesz w niej zrobić?
No przejrzyj go, zobacz, czy wszystko jest tak, jak powinno, bo kupiłem go i miałem sam sobie go sprawdzać i naprawiać. Ale uznałem, że jak on ma u mnie popracować i potem chce go komuś sprzedać, to lepiej, żebyś ty się nim zajął.
Dobra, to ja się nim zajmę. Akurat nie mam co robić, to na spokojnie sobie go przejrzę.
No w porównaniu, co tutaj się działo jeszcze w zimę, to aż tutaj dziwnie, że tak pusto.
Zaczął się sezon to i ciągników nie ma, ale za to mam ciebie i ty zawsze masz jakieś ustrojstwo do roboty.
Taki kolega jak ja to skarb, ale dobra, ja jadę, bo masz trochę roboty i tylko czas do jutra, to im szybciej pojadę, tym lepiej dla ciebie.
Jaki czas do jutra ty se jaja robisz? Przecież do jutra to ja nawet tego nie zdążę rozkręcić, a co dopiero sprawdzić i złożyć.
No oczywiście, że sobie żartuję, mi się nie śpieszy. A i jak coś to nie mam jak do domu wrócić, pożyczysz samochód?
Samochodu ci nie dam, ale możesz sobie wziąć lawetę.
Dobra, dzięki, to cześć. No to się przejedziemy starym poczciwym Lublinem. Do dzisiaj mnie pytacie, kiedy kupię tą lawetę, ale jak coś to ja jej nie zamierzam kupować, mam zrobione prawko na ciężarówki. To teraz myślę o czymś większym. Taka lawet jest fajna do przewozu samochodów, a nie dużych ciągników. Jak my sześćdziesiątkę nią przewoziliśmy wtedy, co się koło urwało, to już miała ciężko i to było bardzo niebezpieczne, a o takim Zetorze czy M T Z-cie to nie ma co nawet myśleć. Jestem z powrotem w domu. Adama jeszcze nie ma, to ja w takim razie pobieram tą trawę. Wezmę ją, zgrabię i sprasuję, bo nie mogę patrzeć, jak tak leży. Ej, dobra, tylko proszę się ze mnie nie śmiać, ale no nie mam czym odgarnąć tej trawy od płotu. Wszystko jest wywiezione do kurnika i została mi tylko łopata, więc zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że to grabie albo widły, okej. No ale patrzcie, niby to jest głupie, a działa, czyli w takim razie wcale to nie jest głupie. Dobra, trochę poodgarniałem i już teraz mogę podpiąć zgrabiarkę i zgrabić to tak, jak powinno być. Oczywiście pominąłem wam cały etap zgarniania łopatą, żeby wam oczy nie krwawiły.
Oj, widzę, że zgrabiarka jest zastawiona, to zanim wezmę zgrabiarkę, to najpierw muszę odjechać Zetorem i zabrać kosiarkę. Zamiast z nią wyjeżdżać, to wezmę ją tutaj wstawię. Może jeszcze pojadę i w sadzie trawę wykoszę, bo tam na pewno jest zarośnięte. I po co ja mam kupować łąkę, jak wystarczy, że ja wykoszę podwórko i mam trawę? Tylko czy ta trawa wystarczy na byki i kury? Oto jest pytanie. Mógłbyś sprawdzić, czy ten tor pasuje do Zetora? Niestety nie mam jak tego sprawdzić, bo Zetor nie ma mocowań natura i musiałbym najpierw je zamontować, ale może kiedyś nowy właściciel je zamontuje i do mnie przyjedzie, to wtedy sprawdzimy. Czy zrobisz kiedyś jeden odcinek Funny Moment z wszystkich odcinków? No to nie ja powinienem to zrobić, tylko któryś z widzów, bo to niektóre rzeczy nie śmieszą mnie, tylko was. I to wtedy miałoby największy sens. Jeśli ktoś potrafi i zrobi taki film i on będzie dobrze wykonany, to ja mogę go wrzucić na kanał, a w zamian powiem, kto to zrobił. To mogę go na tym filmie oznaczyć i dać wszystkie jego social media. Tylko tak jak mówię, jeśli będzie dobrze wykonany, to tak możemy zrobić, a i jak coś to kontakt do mnie macie w opisie. Ile byś chciał za resztę gruntów ze Szpakowa, bo jestem zainteresowany kupnem? Za tamte dwa pola, co zostały. Z racji, że jesteś widzem, mogę chcieć siedemdziesiąt tysięcy. Jak jesteś zainteresowany, to daj znać. Trawa zgarnięta, teraz czas sprasować i koniec. Pewnie z dwie belki wyjdą. Więcej się nie spodziewam, a i tylko tutaj na podwórku zbieram trawę. Tamto za drogą zostawiam Adamowi, jak nie będzie miał co robić, to sobie pozbiera. Jeszcze te dwie palety tutaj stoją, ale powinienem się zmieścić. Oj, już piszczy. To może jednak trzy belki będą, bo tam musiało coś po ostatnich sianokosach zostać. Ale tu jej nie będę wyrzucał, bo potem ciężko będzie mi ją zabrać.
Już druga? Co jest ledwo co pierwszą wyrzuciłem, a tu już druga. O i trzecia, to jednak tutaj cztery belki wyjdą. I piąta, nieźle co? Z takiego podwóreczka pięć belek, no ale tu była tak duża trawa, że w sumie nie ma co się dziwić. Dobra, wszystko co miałem to wyzbierałem. Tą piątą to już tak ledwo, ledwo dozbierałem. Ale udało się, to teraz chowam prasę, zbieram belki i po robocie. Oj, tak to ja chyba nie wcofam. E tu jeszcze kupę miejsca jest, a ja chcę odczepiać. To jeszcze trzeba cofnąć. Ale ten tur jest niesamowicie wygodny. Naprawdę to była najlepsza inwestycja na gospodarstwie. Jak ja wcześniej musiałem wychodzić i się męczyć, a teraz tylko odbezpieczam i samo odpada. No niesamowite. Dobra, ja już sobie belki pozwożę poza filmem, więc dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!